Triada Koronacyjna to sportowe wyzwanie 2025 roku dla biegaczy. Każdy z uczestników trzech biegów gnieźnieńskich za ich ukończenie otrzyma statuetkę, którą wyprodukowano z okazji jubileuszu 1000-lecia koronacji pierwszych królów Polski.
Lechitów. No i 11 listopada potem. Rok 2025, a więc rok milenium koronacji pierwszych królów w Gnieźnie, a więc też to, co jest marką sportu gnieźnieńskiego, a więc biegi uliczne, które przede wszystkim promują zdrowy tryb życia, aktywny wypoczynek, ale także są czy służą rywalizacji między biegaczami. Tutaj biegacze w całej Polsce doceniają organizację gnieźnieńskich biegów i licznie zawsze tutaj zgłaszają się do uczestnictwa w nich, szczególnie w biegu Lechitów, bo to jest ten bieg, który jest tą pierwszą i najlepszą marką właśnie gnieźnieńskich biegów organizowanych przez klub sportowy Altom wspólnie z miastem Gniezno. I w tym roku, jako że mamy ten rok wyjątkowy, milenijny, postanowiliśmy zwieńczyć te trzy biegi, a więc bieg europejski, bieg Lechitów i bieg Niepodległości statuetką, która będzie tutaj ukoronowaniem, że tak powiem, udziału we wszystkich trzech biegach, a więc statuetka Gnieźnieńskiej Triady Królewskiej, która jest tutaj w postaci katedry, na tle której znajdują się też małe repliki tych trzech medali właśnie z tych biegów, które w Gnieźnie się odbywają. Te osoby, które wezmą udział właśnie we wszystkich trzech biegach, zgłoszą się do tej rywalizacji w ramach Gnieźnieńskiej Triady Królewskiej, otrzymują taką właśnie statuetkę po ostatnim biegu Niepodległości w listopadzie, więc myślę, że to ciekawy też i projekt, i też niesamowita pamiątka właśnie dla tych wszystkich, którzy w tym roku wystartowali w gnieźnieńskich biegach.
Na medalach i statuetce są najważniejsze symbole milenijne.
Na początku roku napisaliśmy projekt do Ministerstwa Sportu. Dostaliśmy dotację z programu Aktywność dla Każdego na przeprowadzenie Gnieźnieńskiej Triady Koronacyjnej. W związku z obchodami milenium koronacji dwóch pierwszych królów Polski chcieliśmy również naszymi biegami, które już rzeczywiście bardzo fajnie się rozwinęły i są bardzo fajnie rozpoznawalne, chcieliśmy również przybliżyć historię, chcieliśmy pokazać, jak ważne znaczenie miało Gniezno w tworzeniu polskiej państwowości. I zaczynając od biegu europejskiego, który był jako pierwszy w kwietniu, przedstawiliśmy na tym w grafice, na medalach, koszulkach i wszystkich materiałach promocyjnych Gnieźnieńską katedrę, gdzie królowie pierwsi byli koronowani.
Chcieliśmy również zachować ten charakter biegów, który był do tej pory, czyli w biegu europejskim promujemy kraje członkowskie Unii Europejskiej, więc w tym roku promowaliśmy Polskę ze względu na te nasze obchody milenijne, ale również ze względu na to, że Polska przez pół roku przewodniczyła w Radzie Unii Europejskiej. Otrzymaliśmy również patronat właśnie polskiego członkostwa w Radzie Unii Europejskiej. Przed nami 21 września 48. bieg Lechitów. Jest to festiwal biegowy, na który składają się półmaraton Lechitów, najstarszy w Polsce, piątka Lechitów, biegi młodzieżowe na dystansach od 400 do 800 metrów oraz strefa aktywności dla przedszkolaków w Staropolskiej Igrce Małych Lechitów. Tutaj w grafice użyliśmy wizerunku Chrobrego, który właściwie na większości materiałów promocyjnych związanych z obchodami milenijnymi pokazuje się. U nas jest również na medalu biegu Lechitów, a w biegu Niepodległości, który będzie 11 listopada, mamy postać drugiego koronowanego króla, Mieszka I i w ten sposób jak gdyby zamykamy taką klamrą w tej triadzie trzy takie ważne elementy: Gnieźnieńska katedra i wizerunki dwóch pierwszych królów Polski w Gnieźnie. Dzięki wsparciu Ministerstwa Sportu możemy dla każdego uczestnika, dla każdego, kto ukończy trzy biegi, ufundować przepiękną statuetkę zdobywcy Gnieźnieńskiej Triady Koronacyjnej. Taką statuetkę każda z tych osób otrzyma za darmo, bez ponoszenia dodatkowych opłat. A na statuetce wizerunek katedry i pomniejszone takie miniaturki trzech medali, które były w poszczególnych biegach.
Statuetkę ma szansę zdobyć około 350-400 osób.